Vogliamo, vogliamo, vogliamo una magia! Che brutti, cattivi, li porti tutti via!
Se, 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 Sally odia tutte le bugie. Se, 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 Sally fa un capriccio e vola via. Se, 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 Sally non vuole monellerie, solo ai bimbi buoni fa magie.
Sally czarodziejka.
Sally sì, Sally no, Sally forse chissà, Sally resta qua. Sally sì, Sally no, Sally forse chissà, Sally resta qua.
Se, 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 se.
Sta bruciando tutto, Cabù!
Pali się, Kabu, na litość boską.
Oh mio Dio, le uova!
Jajka.
Ah, che disastro! Ai, oh, ma...
Waży, nie gap się, zrób coś, piecze, polej mnie.
E non restare lì a guardare senza fare niente, levamele! Ai, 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 ai!
Via!
Oh, oh. Ma non voglio morire annegato!
Nie, utopisz mnie.
Così un'altra volta impari a fare un pisolino mentre cuoci le uova.
Następnym razem nie będziesz spał podczas smażenia jajecznicy.
Già, ma perché non possiamo restare a letto, dico, almeno la domenica?
Ale dlaczego nie możemy poleniuchować w łóżku nawet w niedzielę?
Oggi ci siamo alzati presto perché andiamo tutti a fare un picnic.
Dzisiaj wstaliśmy wcześniej, bo za chwilę pojedziemy na piknik.
Ma se tu vuoi resta a casa a dormire, Cabù.
Zresztą, jeśli chcesz, możesz zostać w domu.
Voglio venire anch'io con voi.
Chcę jechać z wami.
Sbrigati a preparare la colazione allora, non ci fare aspettare.
Więc pospiesz się ze śniadaniem, nie będziemy na ciebie czekali.
Ah sì, ora ti faccio vedere io.
Tak? No to patrz.
Cibo!
Jedzonko. W jedności siła.
Eccone là un altro. Con quelle sono sessanta.
Jeszcze jeden.
Papà, ci sorpassano tutte, corri!
To już sześćdziesiąty.
Non stiamo facendo una corsa, possiamo anche andare piano.
Wszyscy nas wyprzedzają. Nie stajemy do wyścigów, możemy jechać powoli.
È giusto, papà, non dobbiamo rischiare la vita inutilmente.
Słusznie, po co narażać życie bez potrzeby?
Come vuole, signore.
Jak pani sobie życzy.
Papà, rallenta, mi sento male.
Niedobrze mi.
Papà, non correre!
Może być powoli. Pozwólcie mi prowadzić w spokoju.
Basta, state buoni e fatemi guidare in santa pace.
Di un po', Cabù, che cosa ci farai con tutta quella roba da mangiare?
Na co ci ta góra jedzenia?
Così non mi preoccuperò quando ci fermeremo.
Nie zamierzam głodować.
Che esagerato, è solo un picnic.
Chyba przesadzasz, to tylko piknik.
Pensala come vuoi, ma non ti darò niente se non la pianti, chiaro?
Mów sobie co chcesz, ale jeśli nie przestaniesz, nie dam ci ani kąska.
Come vuoi, Cabù, resterò zitta. Sally, Cabù!
Dobrze, już się zamykam.
Ehi, Sumire ci chiama.
Sumire nas woła.
Aspettaci, veniamo di là!
Poczekaj, już idziemy.
Quel cane si diverte moltissimo.
Ten pies świetnie się bawi.
Ti sbagli, vuole solo attraversare.
Mylisz się, chce przejść przez ulicę.
Attento!
Uważaj.
Via!
Oh, brava Sally.
Brawo, Sally.
Ecco, ora è tutto finito.
Już w porządku.
Sei salva, sono proprio contenta.
Uratowana, tak się cieszę.
Prima l'ha chiamata Maru, Sumire.
Wabi się Maru?
Sì, è la preferita di mamma.
To ulubiona suczka mojej mamy. Jeden z jej szczeniaków mieszka tu w pobliżu.
Sai, il suo ultimo cagnolino sta con una famiglia da questa parte.
Maru przychodzi tu codziennie, żeby go karmić.
Maru viene ogni giorno ad allattarlo. Beh, se è così, è meglio che ti sbrighi e che corri da lui, Maru.
Jeśli tak, to pospiesz się, Maru, biegnij do dziecka.
È proprio un bel cane.
Naprawdę ładny pies.
E qui nella borsa ho un altro dei suoi peluche.
Tu w koszyczku mam jeszcze jednego jej szczeniaczka.
Oh, che bellino, fammelo tenere.
Jaki śliczny, wezmę go na ręce.
<laughs> Quanto sei carino. Ma qualche volta diventa anche molto cattivello a volte, sai?
Milutki. Czasami bywa nieznośny, nawet gryzie.
Ah, proprio come uno che conosco io.
Znam już kogoś takiego.
A me cosa interessa?
Czyżbyś mówiła o mnie?
Una cosa sia ben chiara, come me non c'è proprio nessuno.
Przyjmijcie do wiadomości, że jestem wyjątkowy.
Mi fai sentire male, sono un pochino di più.
Teraz mnie jest niedobrze. Dodaj gazu.
E non ci sarà più nessuno.
Niech nas nie przeganiają. Dosyć tego, bo zatrzymam wóz.
Ah, io non ce la faccio.
Mam dosyć.
Saltiamo fuori e spingiamo.
Wyskakujemy. I pchamy.
Ah!
Uspokójcie się, łobuzy, przestańcie.
Oh, sembra Yoshiko.
Chyba Yoshiko.
Sì, è lei.
To ona.
Quella è l'auto di suo padre.
Poznaję taksówkę jej ojca.
Oh, oh, Gibby!
O, Gibi! Nie.
Oh, oh, Gibby, Gibby! Oh mio Dio, presto bisogna portarlo all'ospedale.
Szybko do kliniki.
Oh. Sumire, come sta?
Jak się czuje, mów.
Dimmi. Mi hanno detto che deve rimanere ricoverato tre settimane.
Musi zostać w klinice trzy tygodnie.
Mi dispiace davvero.
Tak mi przykro, gdybym trzymała go mocniej, nie doszłoby do tego.
Se avessi tenuto Gibby un po' più forte, questo non sarebbe mai successo. Non è colpa tua, Sally, è colpa dell'auto.
To nie twoja wina, tylko taksówki.
Colpa dell'auto?
Taksówki? Jak śmiesz tak mówić?
Come puoi dire una cosa simile? Certo, c'erano le strisce per terra.
Oczywiście uderzyła go na pasach.
Mm, pa, è saltato davanti all'improvviso.
Wyskoczył pod koła niespodziewanie.
La colpa è lo stesso dell'auto, io Non è vero, è del cane.
Wszystko jedno, zawinił kierowca. Nieprawda, zawinił pies.
Hai ragione, solo perché papà non è ricco tu dici che è colpa sua.
Jeszcze czego, obwiniasz naszego ojca, bo nie ma forsy.
Basta, finitela di litigare. In fin dei conti siete tutti amici, mi pare.
Przestańcie się kłócić, przecież jesteśmy przyjaciółmi. Chodźmy razem do parku, zgoda?
Andiamo al parco tutti insieme, d'accordo? Poi Yoshiko e quelle tre pesti neanche per idea.
Z Yoshiko i tymi trzema łobuzami?
Smorfiosa, neanch'io verrei.
Przenigdy. Ważniaczka, mam cię w nosie.
Mm. Anche se ti piace noi non, non ci veniamo.
Choćbyśmy chcieli, to też nie pójdziemy.
Mm. Sumire! Ehi, Yoshiko!
Ma ora che ne facciamo della colazione?
A co będzie ze śniadaniem?
Qui non si tratta di una colazione.
Przestań myśleć o jedzeniu, musimy ich pogodzić.
Noi dobbiamo farli ritornare amici, come prima. Ah! Buoni cagnetti, restate buoni, non fate i cattivi.
Dobre pieski, przestańcie warczeć.
Aiuto, Sally, aiuto!
Sally, ratuj!
Lasciami!
Zostaw mnie!
Perché siete tutti così arrabbiati, bei cagnolini?
Kto was tak rozłościł, pieski?
Vedrai che adesso ti faccio parlare.
Zaraz ci rozwiążę język.
Un altro dei nostri fratelli è stato investito da un'auto e noi vogliamo sapere cosa sarà fatto in proposito.
Jeszcze jeden nasz brat został poturbowany przez samochód. Chcemy wiedzieć, co w związku z tym zamierzacie zrobić.
E oggi con Gibi arriviamo a dieci, perciò daremo dieci morsi ad esseri umani per pareggiare i conti.
Łącznie z Gibi pod koła dostało się dziesięć psów. Dla wyrównania rachunku pogryziemy dziesięć osób.
Oh.
No, no, aspettate!
Poczekajcie.
Kabu, smettila immediatamente!
Kabu, przestań natychmiast.
Oh, oh.
Aspetta!
Chwileczkę.
Aspetta, Gonta!
Gonta, Sally ocaliła mi życie, a poza tym nie jest istotą ludzką, lecz czarodziejką.
Lei è quella Sally che mi ha salvato la vita. Inoltre non è umana, ma una strega.
Che? Una strega!
Czarodziejką? Więc dlatego rozumie nasz język.
<laughs> Mi spiego ora perché capisce anche la nostra lingua.
Ehi, grassone, chi credi che sia io?
Grubasie, zapomniałeś o mnie?
Cosa? Ma fanno maghi anche così piccoli?
Bywają też tacy mali czarodzieje?
Oh, no, non volevo essere sgarbato.
Przepraszam, nie chciałem cię urazić.
Io capisco perfettamente la vostra situazione, ma non è bello andare a mordere la gente.
Rozumiem was dobrze, ale gryzieniem ludzi niczego nie załatwicie.
E che cos'altro possiamo fare?
Co innego możemy zrobić?
Se continua così la razza dei cani sarà distrutta.
Jak tak dalej pójdzie, cały psi ród wyginie.
Beh, veramente io per il momento non...
Naprawdę, ja na razie potrzebujemy twojej pomocy.
Sally, a noi piacerebbe avere il tuo aiuto.
Eh, certo, a noi piacerebbe avere il tuo aiuto, sorella.
Musisz nam pomóc, siostrzyczko. Chcemy bezpiecznie poruszać się po ulicach.
Potremmo camminare sicuri così.
Oh, sorella, io!
Siostrzyczka, ja?
Avanti, sorella, aiutaci.
Oh,
Zrób coś dla nas, siostrzyczko.
Dai, dai, che ci puoi aiutare, forza, dai.
aiutaci, sorella!
Chyba o kimś zapomnieliście.
Dico, non avrete per caso dimenticato qualcuno?
Aiuta tu!
Anche tu, piccolino, ci puoi aiutare, dai.
Ty malutki też możesz się przydać.
Aiutaci!
Vabbè, farò del mio meglio.
Dobrze, załatwione.
Ce lo prometti, vero, Sally?
Sally, obiecujesz?
E sarai solidale con noi, vero, sorella?
Pomożesz nam, siostrzyczko?
Sono in un bel pasticcio.
Ale wpadłam.
Adesso cosa faccio?
Co mam robić? Jak się za to zabrać?
Non so neanche da dove cominciare.
Co się przejmujesz i tak nic nie wymyślisz.
Sorella, perché ti preoccupi? Tanto non combinerai niente.
Złożyłam obietnicę i muszę jej dotrzymać.
Smettila, Kabù, non tormentarmi. Ho fatto una promessa e voglio mantenerla.
Dimenticala, non puoi modificare le cose.
Zapomnij. I tak świata nie zmienisz.
Kabù, sei uno stupido pagliaccio.
Ty głupi pajacu, nie lubię cię.
Non mi piaci più.
Cześć.
Ciao!
Poczekaj.
Fermati, Sally! Via!
Buongiorno. Yoshiko è qui.
Jest Yoshiko?
No,
No, non c'è.
Nie ma.
non c'è. È andata a scuola presto.
Szła do szkoły?
È andata
È andata
Poszła z tatą do
all'ospedale
all'ospedale con papà.
szpitala.
con papà. Oh, è malata, bambino.
Zachorowała?
Sono andati per papà.
Nie ona, tatuś za wolno prowadzi.
E lui ha la guida rallentata.
Za wolno?
Rallentata? Prudente vorrei dire.
Chciałeś powiedzieć ostrożnie.
No, dico rallentata. È ancora sotto shock per ieri, può guidare solo piano.
Nie, za wolno. Od wczoraj pozostaje w szoku. Nie jest w stanie szybko prowadzić.
Peccato.
Szkoda.
Ma si muova, si muova!
Szybciej, niech się pan pospieszy. Nie widzi pan, że nawet piesi nas wyprzedzają?
Per favore, si sbrighi, non vede che a piedi sono più veloci?
E subito, signore.
Robi się, proszę pana.
È un cane!
Pies!
No!
Idiota, assassino, incosciente!
Idiota, morderca, dureń!
Ecco
Więc już wiesz, co się stało.
Ecco cos'è successo.
Z czego będziemy żyli?
Come ci guadagneremo da vivere? Non vi preoccupate, vedrete che guarirà molto presto e i medici lo rimanderanno a casa.
Nie martwcie się, zobaczycie, że tata szybko wyzdrowieje i wróci do domu.
Intanto con chi giochiamo?
A z kim będziemy się bawili?
Siamo
Siamo soli!
Zostaliśmy sami.
soli! Giusto, farò venire qui Kabù.
Racja, zaraz zawołam Kabu.
Kabù!
Kabu!
Via!
Ah, ah, aiuto! Ah!
Kabù
Kabu spadł z nieba.
Kabu viene dal cielo!
cielo! Mio caro Kabù, giocherai tu con loro mentre io sono a scuola.
Mój drogi Kabu, masz się z nimi bawić podczas gdy ja będę w szkole.
Oh, io preferirei di no.
Wolę nie.
Se non fai come ho detto, ti spedisco e tu sai dove, senza pensarci due volte, chiaro?
Jeśli mnie nie posłuchasz, wyślę cię tam, gdzie już wiesz. Jasne?
Se proprio ci tieni mi metterò a giocare con queste bestie.
Skoro tak ci zależy, będę się bawił z tymi łobuzami.
Forza!
Su, tranquillo, potrò giocare con noi.
Spokojnie, pobawimy się w kotka i myszkę.
Dai, allora giochiamo ai razzi.
Ani mi się śni.
Neanche per idea, amici.
Dove scappi?
Dove scappi?
Dokąd zwiewasz?
Aiuto!
Ja nie chcę.
Non voglio giocare con voi!
Ratunku!
Conto alla rovescia.
Odliczanie.
cinque, quattro, tre, due, uno, zero!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Oh, non riesco più ad attraversare.
Nie jestem w stanie przejść przez ulicę.
Ciao, Sumire!
Cześć, Sumire, jeśli się nie pospieszysz, spóźnisz się do szkoły.
Cosa succede? Farei tardi a scuola se non ti sbrighi. Ho paura delle macchine.
Boję się samochodów, nie wiem, co mam zrobić.
Non so proprio come fare, Sally. Oh. Anche tu, Sumire.
Ty też?
Beh, stai tranquilla.
Spokojnie, przejdziemy obie, dobrze?
Attraverseremo insieme la strada, d'accordo?
Podnieś rękę, spójrz na lewo, potem na prawo i przechodź.
Alzi la mano così, guardi a destra e a sinistra e poi attraversi. Come vedi non c'è niente da aver paura.
Widzisz, nie ma powodu do strachu.
Oh! Sumire, Sumire, che ti succede?
Co się z tobą dzieje? Chodź natychmiast.
Vieni qui! Non posso, non l'attraverserò mai senza un ponte pedonale!
Nie mogę, nie przejdę, jeśli nie będzie tu kładki.
Non scappare!
Nie uciekaj.
Cosa ha detto?
Co powiedziała?
Un ponte pedonale.
Kładka dla pieszych. Świetny pomysł.
Questa sì che è un'idea!
No, no, mendicante proprio no!
Nie, mam żebrać?
Per favore, non dire di no. Come facciamo a mangiare senza papà?
Proszę nie odmawiaj, tatuś w szpitalu, kto nas nakarmi?
Abbiamo tanta voglia di un gelato.
Mamy taki apetyt na lody.
Se dico di no, eh no!
Jak mówię, że nie, to znaczy, że nie.
Allora non vuoi, sto diventando testardo, lo farai lo stesso.
Nie chcesz, upierasz się i tak cię zmusimy.
Eh, lasciatemi, no, no, non la voglio fare!
Zostawcie mnie. Nie chcę.
Ai, ai.
Sembra quasi vero, l'abito fa il monaco.
Wygląda jak prawdziwy, nic dziwnego w takim stanie.
Beh, beh. Sally!
Sally!
Beh, tu cosa vuoi?
Czego chcesz? Wcale nie jestem psem.
Io non sono mica un cane!
Odczep się.
<laughs>
Allora è per questo che Sumire e Yoshiko non sono venute oggi?
Więc dlatego Sumire i Yoshiko dzisiaj nie przyszły?
Per questo, maestro, perciò con un ponte riservato ai pedoni saremmo a posto.
Dlatego. Gdybyśmy mieli kładkę dla pieszych, byłoby po sprawie.
Lo credi, Sally?
Tak uważasz?
Sì, e anche il padre di Yoshiko così potrà guidare senza la paura di investire qualcuno.
Tak. Również ojciec Yoshiko mógłby jeździć spokojnie, bez obawy, że kogoś potrąci.
Beh, credo che tu abbia ragione, con un ponte pedonale non ci sarà più pericolo.
Chyba masz rację, z kładką dla pieszych byłoby bezpieczniej.
Chissà che splendido ponte ci sarà, deve essere grande.
Już widzę, jaka będzie wspaniała, taka wielka.
Gonta e Maru saranno molto felici.
Gonta i Maru bardzo się ucieszą.
Eh, e chi sono questi Gonta e Maru, bambina mia?
Kim są Gonta i Maru?
Sono dei bei cani, sono amici miei.
To dwa śliczne psy, moi przyjaciele.
Cani di...
Psy?
Oh, volevo, volevo dire ai miei amici della squadra dei cani.
Chciałam powiedzieć koledzy z drużyny psów.
Ma non c'è una squadra dei cani.
Przecież u nas nie ma żadnej drużyny psów.
Beh, non importa in fondo.
Nieważne.
Può far costruire presto il ponte, eh?
Jak długo buduje się taką kładkę?
Beh, non è così semplice, ci vogliono parecchie centinaia di migliaia di yen.
Przede wszystkim potrzeba setek tysięcy jenów. Aż tyle?
Così tanto, signor maestro.
Oczywiście.
Certamente, poiché i ponti li usano tutti, sono costruiti con i soldi delle tasse, perciò andrò in municipio e vedrò cosa posso fare.
Ponieważ z takich kładek korzystają wszyscy, są one budowane z pieniędzy podatników, dlatego pójdę do ratusza i zobaczę, co się da zrobić.
Veramente, sono davvero felice.
Naprawdę? Tak się cieszę.
Eccolo là, i gelati, sbrigati.
Patrz, niesie lody.
Arrivo!
Pospiesz się. Lecę.
Oh!
Oh, oh. Oh no, si squagliano.
Topią się.
Ehi, che stai facendo?
Co robisz?
Via la bocca, sono i nostri!
Przestań je lizać.
Sono troppo buoni per perderli in questo modo, capito?
Są za dobre, żeby się zmarnowały.
Maledizione, se ci fosse un ponte!
Psia kość, gdyby była kładka.
Via col piano!
Zagrodzimy ulicę.
Uno, due, uno, due. Ora,
Hurra! Teraz przechodź spokojnie.
Mi dispiace non avervi fatti aspettare.
Przepraszam, że musieliście czekać.
Oh, sono vuoti.
Puste.
Non c'è gelato!
Nie ma lodów, do licha.
Non è colpa mia, Oh.
Nie moja wina. Wlepię wam mandat za przestawienie tych koziołków.
Un secco secco, invece lei ci deve dare quaranta yen.
A pan zwróci nam czterdzieści jenów. czterdzieści jenów?
Per i gelati squagliati non possiamo attraversare senza il ponte.
Lody nam się roztopiły. Nie można tu przejść bez kładki.
Che pagherà, vero?
Zapłaci pan?
Lei ci deve pagare, signore.
Musi pan zapłacić. Gadacie głupstwa.
Ah, che ghiacciati!
Co my teraz zrobimy? Ja nic nie poradzę. Idźcie do ratusza.
Dov'è il municipio?
Gdzie jest ratusz? Tam, trochę dalej.
Ah, dove? Là in fondo?
Dalej?
Ciao ragazzi, siete venuti qui anche voi per il ponte?
Wy też w sprawie kładki?
Non solo, ma anche per i gelati.
Nie tylko, także w sprawie lodów.
Che cosa c'entrano i gelati?
Co mają z tym wspólnego lody?
<laughs> Riguarda solo noi.
Nasza sprawa.
Siamo contenti che ci sia anche lei, così siamo forti.
Dobrze, że i pan tu przyszedł. Będzie poważniej.
Su, entriamo ragazzi.
Wchodzimy. Co takiego?
Tata, un ponte nuovo.
Nowa kładka?
Eh sì, noi vorremmo far costruire un nuovo ponte pedonale.
Składamy wniosek o wybudowanie kładki dla pieszych. To nie tutaj.
Allora avete sbagliato.
Biuro konstrukcyjne, drugie piętro.
Andate all'ufficio costruzioni al secondo piano. Secondo piano.
Drugie piętro?
E quaranta
A czterdzieści jenów? Powiedziałem, drugie piętro.
Sì, al secondo piano.
Oh, ma certo, andate all'ufficio progetti al terzo piano.
Idźcie do biura projektów na trzecie piętro.
Anche per i nostri quaranta yen.
W sprawie naszych czterdziestu jenów też?
Cosa?
Co?
Ah, sì, è su al quarto piano, all'ufficio dei servizi sociali.
Idźcie na czwarte piętro do Urzędu Spraw Socjalnych. Jest pan pewny?
Ne siete sicuri? Voi prendete questo tè.
Głupi urzędas.
Eh no, signore, non ci siamo, è all'ufficio traffico, primo piano.
Pomyłka, zwróćcie się do Urzędu Ruchu Ulicznego na pierwszym piętrze.
Di nuovo al primo?
Znowu na pierwsze piętro? Nie nabiera nas pan?
Mi spiace, questo è il regolamento, non ci posso fare niente.
Przepraszam, taki jest regulamin, nic nie mogę poradzić. Oddajcie nam czterdzieści jenów.
Dovete andare al secondo piano.
Mówiłem na drugie piętro. Na trzecie.
Veramente al terzo. Andate al primo piano.
Na pierwsze.
Andate al quarto.
Na czwarte.
Ma noi...
Nie, na dół.
Co możemy zrobić?
Che possiamo fare ora?
A questo punto puoi dimenticare il tuo ponte.
Zapomnij o swojej kładce.
Guai in vista.
Zaczynają się problemy.
Puoi giurarci, Sally.
Znowu?
Corri subito, sorella, hanno investito uno di noi.
Biegnij, siostrzyczko, znów przejechali psa.
Cosa?
Co?
Di nuovo! I cani sono impazziti e stanno mordendo sia il conducente che il camion.
Psy oszalały ze złości, rzuciły się na kierowcę ciężarówki.
No, non devono!
Nie powinny.
Sally, per favore, vieni subito a fermarli.
Biegnij je powstrzymać.
Eh, uh. Eh, perdonatemi, perdonatemi, non l'ho fatto apposta.
Błagam o litość, nie zrobiłem tego specjalnie.
È veramente come ha detto Mario.
Eh, non l'ho fatto apposta, perdonatemi.
Wściekły się. Jest dokładnie tak, jak mówiła Maru. Ja nie chciałem!
Bene, basta!
Stójcie, przestańcie, dosyć.
Finitela! Questo perché voi non volete costruire il ponte.
Wszystko dlatego, że nie chcecie zbudować kładki.
Zitta, non è colpa di Sally, chiaro?
Zamknij się, co ma z tym wspólnego Sally? A może i mam?
Può darsi che sia proprio così. Abracadabra, picca.
Abracadabra.
No, non è questa la formula, purtroppo.
Chyba potrzebne inne zaklęcie.
Pensi veramente di riuscirci?
Myślisz, że ci się uda?
Sono cose da grandi.
To sprawa dla dorosłych.
Non ne ho idea, ma credo che valga la pena tentare, fratellino.
Ale uważam, że należy próbować.
Un ponte pedonale.
Kładka dla pieszych.
Questa enciclopedia è un po' vecchia, sai?
Szukasz w starej encyklopedii.
Ecco, ho trovata.
Znalazłam. Tu jest o moście nad ulicą.
Ecco qua dice che si tratta di un ponte sopra la strada.
Znałam to zaklęcie. Mówi się Morik Malita Tom.
Questa cosa la sapevo anch'io. La formula è Malik Malita Tom.
Eh, non ce la faccio, sto cadendo, aiuto!
Ślizgam się. Ratunku!
Ma hoppa alla mette. Via!
Oh, questo è troppo liscio, scivolo!
Ten jest za gładki. Zjeżdżam.
Accidenti. Un ponte pedonale costruito d'acciaio spesso.
Most dla pieszych ze stali.
Via!
Oh, aiuto, Sally, fammi scendere!
Ratunku, zdejmij mnie stąd.
Oh no, dovrei fare un altro tentativo.
Spróbuję jeszcze raz.
Via!
Brava, brava!
Brawo!
Oh!
Oh, il ponte non c'è più!
Rety, most zniknął.
Ah, scommetto che è stato papà.
Założę się, że to tatuś.
Perché ci hai fatto questo?
Dlaczego to zrobiłeś, tatusiu?
Papà! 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 Papà, perché hai rotto il mio incantesimo?
Dlaczego zdjąłeś moje czary? Nie mogę zbudować kładki przy pomocy czarów?
Significa che ho sbagliato a costruirlo, che non dovevo usare la magia in questo caso.
È vero, io ho tolto il tuo ponte perché non sarebbe servito all'umanità.
Oczywiście, zabrałem ten most, bo ludziom nie przydałby się na nic.
Io invece pensavo che potesse servire alle persone.
Myślałam, że jest bardzo potrzebny. Posłuchaj uważnie.
Ascoltami bene, figlia mia, non dobbiamo fare cose che l'umanità può fare da sola, altrimenti diventerebbe troppo oziosa.
Nie powinniśmy robić rzeczy, które ludzie mogą wykonać bez naszej pomocy, inaczej staną się zbyt leniwi.
È così, caro.
Tym razem tatuś ma rację.
Papà stavolta ha ragione.
Già, ma allora cosa dovrei fare?
Więc co mi radzisz?
Prova a pensarci bene, figlia mia.
Zastanów się, jak postąpiłabyś na miejscu ludzi.
Mettiti al loro posto per un solo istante.
Va bene, voglio provare.
Dobrze, spróbuję.
Se fossi una ragazza umana,
Gdybym była normalną dziewczynką,
se Fossi una ragazza umana. Provate! Vorrei che tutti fossero uniti per raggiungere facilmente lo scopo.
Wiem, musimy się wszyscy zjednoczyć dla wspólnego celu.
Ecco, sono veramente contenta che voi due siate amiche di nuovo.
Cieszę się, że się pogodziłyście. W pojedynkę nic nie można zdziałać.
Se non restiamo unite non combineremo mai nulla.
Razem zbudujemy kładkę.
Adesso insieme potremo costruire il ponte. Cosa?
Co, my trzy?
Noi tre. In quale maniera?
W jaki sposób?
Ho avuto una grande idea.
Mam doskonały pomysł. Wyślemy listy przyczepione do tysięcy baloników.
Invieremo delle lettere appese a migliaia di palloni. Con i palloni?
Baloników?
Dobbiamo scriverle?
Będziemy pisać listy?
Sì, spediremo migliaia di richieste in tutto il mondo perché la gente ci aiuti a costruire il nostro ponte.
Tak. Tysiące próśb do ludzi na całym świecie, aby pomogli nam wybudować kładkę.
Migliaia di lettere in tutto il mondo.
Tysiące listów na całym świecie?
E se anche ognuno darà poco, mettendoli insieme il denaro basterà.
Jeśli każdy da tylko parę groszy, razem zbierzemy wystarczającą ilość pieniędzy.
La tua idea mi piace, sono sicura che ce la faremo.
Podoba mi się ten pomysł. Jestem pewna, że wygramy.
Ora diamoci da fare.
Do roboty. Racja.
Giusto, meglio cominciare.
Zaczynamy.
Sally, guarda!
Sally, patrz.
Oh! Spediremo un sacco di lettere con questo pallone.
Przy pomocy tego balonu wyślemy mnóstwo listów.
Dove l'avete preso? In un negozio, solo in prestito. Non lo voglio, lo dovete restituire subito, chiaro?
Skąd go macie? Ze sklepu. Pożyczyliśmy. Nie zgadzam się.
Ecco.
Natychmiast go oddajcie.
Fermi, aiuto, fatemi scendere!
Już. Ratunku, ja chcę na ziemię.
Ciao, mi raccomando, di a tutti del ponte!
Cześć, opowiedz wszystkim o kładce.
Oh, Sally, mando anche questo, e questo, e questo pure.
Ale nasze listy zostały. Ten i ten i ten.
Ah, domandate qualcosa di speciale, ragazzi.
Macie jakieś specjalne życzenia? Prosimy o nasze lody.
Vogliamo i nostri gelati! Giusto, ma lo farò solo perché siete voi.
Dobrze, zrobię to dla was.
Io prego che tutte queste lettere raggiungano gli uomini buoni in ogni parte del mondo.
Niech te listy dotrą do wszystkich ludzi dobrej woli na całym świecie.
No, no,
Mister Bush, please.
Sally プレゼント、
Guardate quanta gente ci ha portato qualcosa.
Zobaczcie, ile dostaliśmy darów.
Urrà!
Hurra! Możemy wybudować kładkę. Nie spodziewałem się czegoś takiego.
Immaginavo una cosa simile. Una bella sorpresa.
Piękna niespodzianka.
Già, così ora potete vedere quanta bontà c'è nel mondo, bambini.
Przekonaliście się, jak wiele jest dobrych ludzi na świecie?
Solo adesso è arrivato il regalo degli eschimesi.
Dopiero teraz nadeszła przesyłka od Eskimosów.
Vuoi dire che viene dall'Artico?
Samego bieguna?
Certo.
Oczywiście.
Ah, ci avevano mandato del ghiaccio.
Przysłali nam lód. Zobaczymy się w domu, dzieci. Przyjemnej pracy, tato, i do zobaczenia. Wersja polska, Studio Publishing.
Sally, maghetta Sally, dal regno delle fate vieni a scuola qua giù. Sally e Cabu ne fate sempre di più, ma fra uno scherzo e l'altro imparerete di più. Lassù c'è sempre mago papà, lassù c'è pure fata mamma. Sally che fai? Cabu cosa fai? Cambiare il mondo non potrai. Sally, maghetta Sally, tu strizzi gli occhi e tutto cambia come vuoi tu. Lo fa Cabu e lo rifai pure tu, fra tanti batter d'occhi che pasticci qua giù.